Traditionally, firefighters have been trained to attack a fire at its seat, put water on it, and it should go out.
Tradycyjnie uczy się strażaków atakować pożar u jego źródła. Zalać je wodą, a ogień zgaśnie.
They knew that smoke could suffocate or sear their lungs, but not that it could ignite or explode.
Strażacy wiedzą, że dym może udusić lub poparzyć płuca, ale nie wiedzą, że dym może się zapalić, a nawet wybuchnąć.
It's this new belief in the combustibility of smoke that forms the basis of the theory of flashover.
To właśnie na tezie o palności dymu opiera się teoria rozgorzenia.
Start a fire on a chair, and the heat given off decomposes the foam or fabric of the chair faster than it can burn.
Podpalcie fotel, a wydzielane ciepło rozłoży piankę lub tkaninę szybciej niż zdoła się ona spalić.
The smoke full of fuel rises to the ceiling.
Dym złożony z palnych substancji wznosi się pod sufit. Kiedy dym stanie się dostatecznie gorący, trzy boki trójkąta, paliwo, tlen i ciepło zbiegają się ze sobą i dym, osiągnąwszy temperaturę zapłonu, gwałtownie się zapala.
As the smoke gets hotter, the three sides of the triangle, fuel, oxygen, and now heat, come together, and the smoke, finally reaching its flash point, ignites. This is what some call a lean flashover.
Niektórzy nazywają to ubogim rozgorzeniem.
As the fire now runs across the ceiling, it radiates heat downwards.
Ogień, który teraz płonie pod sufitem, promieniuje ciepło w dół. Ciepło rozkłada wszystko, co jest palne.
This heat decomposes everything combustible. If there's a source of oxygen from an open door, or if a window breaks, then the whole room will flash over, everything bursting into flame.
Jeśli tlen dopłynie przez otwarte drzwi lub jeśli pęknie szyba w oknie, cały pokój rozgorzeje, wszystko stanie w płomieniach.
But if the room is sealed, double-glazed and well-insulated, then there's no new source of oxygen available, and the fire, missing a side of the triangle, drops back.
Ale jeśli pomieszczenie jest zamknięte, okna podwójne i szczelne, nie ma dostępu tlenu, ogień przygasa.
Rich with fuel and heat, the smoke sits there like a caged animal, waiting for someone to open the door or break a window and feed it.
Gorący dym, bogaty w paliwo, tkwi uwięziony w pomieszczeniu jak zwierzę w klatce, tylko czekając, by ktoś otworzył drzwi lub okno i dostarczył mu pożywienia. To, co się wtedy dzieje, nazywa się wstecznym ciągiem powietrza, popularnie ognistym podmuchem.
This is what firefighters call a backdraft. At the Sandow Fire College in Sweden, they can show this in a practical demonstration.